No cześć, witam was w 11.
Zofera najpierw, nie?
odcinku Zagrajmy w League of Legends. Jest ze mną Maciek i Worek.
Dobry.
Siema.
No to Maciek gra Ahri, Worek gra Blitzcrankiem, ja z Sionem. Mamy też w drużynie Jaxa i Mundo, a w drużynie przeciwnej jest Akali, Fizz, Twitch, Cho'Gath i Poppy. To jest nowa mapa
Chodźku.
Ale random all mid.
5 na 5, all random all mid, więc ta mapa jest for fun, więc od razu mówię, że będzie duży feed.
Jej.
Ten gościu Mundo chciał się ze mną zamienić w ogóle. Co on sobie w ogóle wyobraża?
A to się nikt nie chciał zamienić fach.
Ha. Ja nie, bo już sobie tak myślę, ja sobie wezmę po tapę, wezmę. Siona zrobię.
E, Q, E, Q.
Oczywiście standardowo, nie, kupię dwa dorany. Dwa dorany i budki i potki na manę.
W sumie też kupię dwa do rany.
Co?
Bo też sobie kupię dwa do rany i ma na potę.
Ręka w gacie oczywiście.
Mhm.
Właśnie.
Pierwsza. Aha.
Co mi się wylosowało, ja nie wierzę.
No nie, ja wierzę.
No!
To ja mam mi się najbardziej podoba mój wybiór.
Czekaj, patrz. Po co on tam wchodzi?
Na rękę w gacie.
Ręka w gacie.
Stun! Ten już tam nie żyje. Nie, ja w to nie wierzę. No bić się, co jest? Macie tu heala walczyć. Czemu wy nie walczycie? Najpierw się
Bo
Teraz będzie.
wbijacie, a później gówno.
cooldowny trochę są.
Nie, jakieś kurde ciotki jesteście, bić się, a nie.
Czekaj, chodź. Ręka w gacie. No, dawać go.
No,
O, co wy odwalacie?
No właśnie, co wy odwalacie, pytam się, ale cię zjadł.
Ła! Oj, brawo, Yeti.
Napisz, co wy odwalacie.
Jak chodzi?
No i znowu.
Tak, normal atakiem.
No, znowu mnie zdarzyło.
Tak, ja nagrywam, nie mam lagów. Ty masz jakiegoś udenca.
Zielony sprawcem lagów nie ma.
Czekaj.
Z włączonym, hehe.
Chyba.
Ręka w porty! Jezusie!
O, ale dostał.
Chrystusie!
Dostał, moja tarcza OP.
Tarcza.
Ala. Macie? Macie tu?
Od której minuty są TT?
Ręka w porty! Dawać no!
Co?
KP?
Dawać go!
Nie wiem.
Worek, za ile robisz rączkę?
Co?
Rączkę w gacie.
Czekaj, sekunda, no już mogę zrobić. Czekaj. Na popi tutaj zapolujemy. Ręka w portę! Ojej.
So good. Wiem, że Ignite'a nie mam.
That feed! Looker.
Tarcza! Tarcza!
Pod supporta się robi, czy pod co?
Ty? Po tapę się rób. No.
Ręka w porty.
Masz zejdzie jeden.
Nie wiem, czy to stoi.
Jaki truker.
Rampaga.
Ja się składam. Pyk, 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 gdzie to jest to? Więcej golda będzie i potki na AP.
Przydałby się ten Fidel na Rama.
O, Fidel. Taki Nunu też.
No. Taki ładny ult obszarowy.
Fidel Amumu.
I Jarvan. Fidel ma mój Jarvan.
Czekaj, będzie ręka w porty.
Już masz...
Dobra. Ręka w porty. No.
Coś ci nie wyszło.
Coś ci nie wchodzą dzisiaj.
Ręka w port. No.
Wbijamy się na wombocombo?
Czekaj, popi zaciągnę.
Nie.
Patrz, jak ono stoi sobie śmiesznie. Muszę trafić. A, ręka w porty! Ja.
<laughs> Jaki ty zes, ja pierdzielę.
To ona się cały czas... Nie! Ała.
Daszek!
Zjadłem ją. Om nom nom nom.
Mać tutaj. Zgata.
Mam ulta, mogę się healać.
Feeding, feeding time! It's raping time.
Dawaj. Ręka... Jaki troll!
Ręka jaki troll.
Czekaj, tu kampię troszkę.
No czekajcie, niech Worek coś tam w końcu wyciągnie.
Ciekawe, co mam wyciągnąć.
Nie no, timing.
Zależy, w jakie porty idzie ręka. Czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie widać tyle.
Ręka w... A, złapał!
Ryba!
A!
Wziął, wyciągnął rybę.
Mój Jezu. O Jezu. To jeszcze mi... Fuck.
Ratuj mnie!
Umiera tu Jezu!
Ja go zbiję. Tak! Wieża mnie zabiła.
Execute.
Egzekucja. Ale dobrze jest, dobrze. Patrz, jaki ten Mundo jest osioł, on biega po tych HP.
No ja nie wiem.
Mundo. Co by tu kupić?
I dot. Co on robi?
Idot.
Troszkę, chyba
Mundo?
No idot.
trochę zamulił chyba.
Fiduję za plecy.
Idot?
Ała.
Ciekawe, czy składa... No składa ten, Force of Nature.
Napierać. Napieraj.
Ręka w party.
Czekaj, jeszcze nie. Zaraz będzie ręka w porty. Ała.
<laughs> Haha, nic nie zrobił.
Ręka w porty.
Za mała ręka.
Ała! Oho!
Oho!
A Maciek się zabił.
Nie zabiłem!
A?
Tak!
Co to jest w ogóle?
Shutdown! Ej, o mojej nikt nie powiedział! O.
To
To good job
Dobrze, dobrze.
0,4 da stat.
4-4.
2, 3. Mam ultimate ataka.
Worek, weź coś w końcu wyciągnij, a nie.
No ale co mam złapać?
Re?
Siusiaka?
<laughs> No, możesz złapać.
Patrz. Ręka w porty! Jest!
Nie.
Złapał.
Oczywiście zieloka jest.
O.
Zuć.
Ma któż by inny KS?
No bo W mi się akurat ten, no tak sobie strzeliłem z W.
Tak? Trzeba zrobić ręka w porty. Ręka w porty. Nie ma.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Uciekaj.
Wróg zieje spustoszenie. A złożę se objęcie ognia. Żeby dostał damage.
Kurde.
Dupcy, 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 tą sobie.
Teraz wyciągnę. Jeszcze tak lata.
Ręka w portfel.
A?
Idźcie tam do krzaków, Boże, do worka.
Chodź, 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 chodź.
Coś czuję, że to przegramy.
No really. Patrz.
Tam jest Twitch, jaki fake kill. Ulti!
Aaaa!
Jaki KS? Mogę wcześniej ulta zapodać. Szóstkę, ja się tu pocę.
Co to za...
Gdzie ona leci w ogóle?
Nie.
Normalnie. Jo, lol, mam pierwszy raz staty plusowe. Co się ze mną stało?
Przed Morganą 3-0.
Ta 3-0-50 miałeś chyba.
Nie wiem, tylko 3-0.
No ta. 3-0, a ile miałeś asyst?
Triple kill tam.
Nie wiem, dużo.
Mundo!
Ręka w porty! No.
Good minion. No nie zabieraj HP! Co ci pozwoli w ogóle?
Batul.
Szol.
Tak!
Szarka mi zrobił menda.
Ciota.
Rakiet!
<laughs> Twitch mnie obśmierdział.
Głupia cipa, zabrała mi sila. On tam jest.
Twitch mnie obśmierdział.
Ale się.
Nie mogę kupić nic w sklepie! Zapomniałem, że jest all random, all mid. Rage, <laughs> chciałem już iść po wotę.
Maciek.
Co chcesz? O, dziękuję. <laughs>
Ręka w porty.
O, Kasper. Wreszcie coś wyciągnął.
Da! Da!
F. Ała.
Nerf. Wind of Ancients.
Patrz na tą tarczę.
Jaki ten Fizz ma staty?
Jakie?
11-2.
Co? Tak można w ogóle tutaj?
Na KS-ach można, patrz, on wszystko ksuje. On po prostu wszystko ksuje. Oj, zapomniałem użyć obiny, gdzie ognia. Szena? Nie, nie składam szena. Wotę złożę. Żeby mi chwilała z mojej tarczy jak dupnę se.
Tak, 8 milionków.
I serce w portu.
Ręka w porty! Jest!
Uuu, Kasperek.
Nie zdążyłem KS.
Ocie! Aj, uciekł.
Oj, oj, oj. Czemu ja mam w ogóle E wyłączone? Czemu on mnie zaczyna fokusować?
Szał!
Jeszcze mi zlagowało. No to GG, no. No, zużyła 4 to.
Jest!
O Jezu, to taki free kill.
No double killa miałem mieć!
Kluj, patrz teraz.
To nie.
Q. O.
Tak jest! That's right, bitches. Nie.
Rabado.
Patrzcie na mnie na spawnie.
Nie widzę cię. Tak.
Na spawnie jestem.
Cieszę się.
Czekaj.
Cieszę się.
Widzisz mnie?
Co?
Ja się kręcę.
Tak.
Nie, ty stoisz.
Lol. To mi się coś zbugło.
Keep.
Mam nadzieję, że to będzie na filmie. <laughs>
Lol, stoję na spawn.
Patrzcie na tą tarczę.
KS!
O.
Już mam pyz.
To chyba najdłuższe aram, jaki grałem. Tarcza szmato. Co to jest? Fizz 13-3.
To mnie goni.
Ha, ha, ha! Jaki damage mu zrobiłem.
No.
Patrzcie, patrzcie na to. Jak ona tylko się pojawi. Aj, speniała.
I mój kill.
Bijcie ją!
Turet! Daj mi, niech mi turet zabije! No nie!
No.
A!
Ej, zielo! Help.
Na stuna go zjadłem. Oj. Uciekaj.
Oskar!
Stun that bitch.
Dzięki.
Spoko.
O, szmata. Fajnego mam mopsa.
Kogo?
Nie mopa, mopsa ja.
Brawo.
Morsa.
<laughs>
Mopsa.
Aj! Uciekać!
Kto ma u nas w teamie 1 na plusie?
Of course nikt.
Jax. Jax.
Jax o jeden, ja mam prawie na plusie.
Też mam prawie.
Bardzo prawie masz worek.
Ja też.
<laughs> No niech Fizz fiduje. Nie fiduje, tylko fidowany. Cicho. Ty musisz chuchać w to mikro?
To macie kucha w tem mikro.
Oskar, ty jutro tę naszą akcję zrealizujemy.
Jaką? <laughs> Ja pierdzielę, weź przestań.
<laughs> Tam z Natalką. <laughs>
On to nagrywa, nie?
Lysą z tego. Ręka w porty! O!
Yes!
No Jezus, grajcie coś! No wani tarczę.
Cztery by miał pentę gościu.
Boże, jak wylamicie omygy.
Powiedział Kacper.
Dobrze. <laughs> Jestem już co melodyjkę zaczyna. <laughs> Ej, ja mam 3 poty jeszcze.
Mierny kak bobki.
O, znowu. O 9? Taki nasus by się jeszcze przydał. I... A!
O.
A. O.
Ulti odwiedził.
Ty, dawać ich, co to jest? Co to?
O. U. O.
No, no, no.
Dawać.
Kasper Rabadonsa składa.
O.
Kacper to taki, wiesz, taki...
Ręka w porty!
What the fuck?
Maciek ucieka.
Stun that bitch.
HP. Need HP.
Ale...
Triple kill! Dady Jaggers. Dać push.
Tak biedna Akali. No bo tak sobie stoi.
Czemu? Mój! <laughs>
Push.
A.
Nexus.
Afk!
Tak, zniszczyłem coś.
Jeszcze dostanę siano za to. Znaczy... Nie siano, tylko XP.
<laughs>
Weźmy FF. Albo nie, ja wyjdę, jak skończymy.
Jak się dostaniesz? Chyba tak.
Ale ten bonus też dostanę?
Tak!
Maciek, jak dobrze to mi przymuliło. Worek, nie przyciągaj, nie.
Widzisz, ja kieruję tą grę, jak kieruję tą grę.
Nie, nie przyciągaj, nie, w ogóle nie przyciągaj.
Serio?
Nie przyciągaj.
No nie, goni mnie Fizz. Szmato.
Fizz jest słaby, nie umie grać w tę grę. W ogóle learn play Fizz.
Patrz, patrz, po pół HP.
Nie, nie.
Dobrze.
O, pół HP. Weź go traf czymś. Czaj, idę już ze stunem.
<laughs> No nie! Jak?
Słaby jesteś.
Jezu, jaki troll. No jak on mnie przeskoczył, to ciekawe jak miałem trafić. Jaki troll.
Co FF?
Dawać FF w 20.
Jakie FF?
No ja nie chcę wygrać tego.
Czemu?
Tak myślisz czemu?
Nie wiem.
Jak mam ten... Boosta. Prawda leży na dnie.
Nie mi pomógł!
Zobaczcie, gdzie fiduj?
Go ław.
No gołowka. No, mam poty nadal.
Ty wypij loli. O, ty. Nie myśli.
Kasper, ty tam masz 40 lat. On w ogóle nie jest najedzony, w ogóle kurde biedak.
To.
Wow!
O, brawo. Podrzucenie.
Ja ci porty.
Nasze minionsy już przejmują. O, pół HP.
Tuszlo.
O, py.
Kasper pół HP, no problem. Teraz tyle Fiza nie żyje. Patrz, przeskoczenie.
Cios.
Ta szmata.
Ale Jax mi Fiza i to ewidentnie, proszę zobaczyć.
Hej, jak tam bi...
No. Nic dodać, nic ująć. O, Maciek na KS-a, na KS-a.
O, co ja kupiłem? Ej, dobrej temy mam.
Po co ci dwa razy buty?
Hej.
No właśnie nie wiem.
Nie, dwa buty.
Bogacz się znalazł.
Przynajmniej będziesz miał ten. Będą ci
A to się nie
Właśnie.
kamyki wchodziły. Żart stary jak świat. Jestem bossem. Co za typ? Mad bro. Mad. You mad bro, you mad. I'm mad.
Popi pan?
Worek, uciekaj.
Ja nigdy nie uciekam.
Ty don't care, tak? Ty, on ma normalną ręgenkę po 22. Bundo.
Mundo?
<laughs>
<laughs> Hop!
Escape!
Oj.
Ledniesz, jesteś słaby, nie umiesz, nie wygrasz tego. Nie wygrasz tej gry.
RFF, Boże.
Wpisałem FF i co?
Jest. Ręka w porty!
An official pentakill. O!
FF dawaj.
For fuck's sake.
<laughs> Patrzcie, ja nie klikam na razie na tak ani na nie. I ktoś doda nie. Maciek, dodajesz na tak?
Ja nie klikam na razie.
Weź, daj no tak. Chodź.
No ręka w porty.
Nie mam ręki w porty jeszcze.
To włóż.
O, no, no, Popi, co teraz? Co teraz, Popi? Hop! Ręka w porty! No, a, głupia. Gonią mnie! No, o, dzięki. O nie, Fisherman Field. No, dajcie jest.
Czemu nie mogłem jeden użyć?
Tak.
Maciek głosuj pierwszy.
Weź tak, no dajcie jest.
To tylko dla Kacpra.
Daj jest!
Kurwa, nie zdążyłem!
Jaka ty jesteś pipcia!
A już klikałem.
No jaka ty jesteś... Ja pier... Nieprzyjemnie się zachowałeś.
Było bardzo nieprzyjemne.
Nie kończcie.
Dobra, peace, nie skończą. Nie ma bata.
I FF teraz.
I go feed.
O!
O!
Triple kill!
Szark! Ja mu dam tripla! Masz tripla!
Triple do dubla nie walniesz.
Uuu. No nie miał tripla w ogóle! Nie, po co ja mu to wszedłem ław.
Tak, miałeś triple łacie.
Ale ja chciałem mu dać tripla.
O!
FF.
A chciałem dać mu pentę.
Ej!
Patrzcie, nie mam itemów!
<laughs> Napis, patrzcie, nie mam itemów.
<laughs> Ale to... Dajcie strzelam wszystkie itemy.
Maciek kupił wszystkie całe te. Ja pierdolę itemy.
Same tormaile! <laughs>
Zobaczymy, ile kasy będę miał. 7500.
Ja 7000 miałem.
I co kupujemy?
Ja teraz...
<laughs> Okej.
Same tormaile!
Obrona, pancerz.
Uderz mnie! Hit me, bitch!
<laughs>
You mad, bro! Sup! Au.
Kasper, same turmaile miały być.
O, uderzyli cię w końcu. Tat items!
<laughs>
<laughs> Ale śmieszne, rzeczywiście.
Ręka w majty! Ręka w majty. Hop! Ja Lucker!
Let's troll this shit!
Laker! Ja dam dół! Nie no jest.
Dałem już na tak.
Daj jest zieeloo.
Mój ostatni jest głos. Dun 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 dun.
No macie!
Maciek daj na nie być, dostaniemy mniej IP.
Dun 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 dun. Dun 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 dun!
Nie debil, no.
Jezu! Już inhibitor niszczyli.
Podwójne zniszczenie OP.
Jaki
Double kill!
No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegnam się z wami, zieeloo.
żółty magiczny guziczek.
O Boże.
Żółty magiczny guziczek.
JJ Joker nie żyje. Ach.
Nie!
Nie żyje. No to cześć.
Żyje!
A, nie żyje.
Ara!